Cześć, witajcie na kanale Marzena i Marek. Dzisiaj jest kolejny vlogmas, zaczynam go sam. Marzeny nie ma, Michasia tu z tyłu macha do was, ale się nie chce na razie ujawnić. I zanim cokolwiek zrobimy, otworzymy 17 okienko, ale dzisiaj coś na wypasie, bo widzę, że jest duże okienko, a w środku mały cukierek. Nie no. Michaśka, im dalej, im bliżej świąt, tym ciekawsze cukierki są. Popatrz, jaki fajny.
No wow.
Dobra, a ja wam chciałem pokazać paczkę, która przyszła. Popatrzcie, jaki potężny karton. A najlepsze jest to w tym wszystkim, że w tym potężnym, wielkim kartonie przyszły części do naszego pena z czego to, Michaśka?
Z iPada.
Tak, z iPada. Popatrzcie. Były jakieś były, nie wiem co to były, elfy były, czy ktoś był i się złamała ta końcówka.
Ale naprawdę tym razem to nie ja.
No ja wiem, że to nie ty, to te elfy. I widzicie, to się zepsuło, złamało się. No i trzeba było zamówić i teraz popatrzcie. Karton taki, że tu by się zmieściło nie wiem co. A w tym kartonie, uwaga, uwaga. Patrzcie na to. Takie maleństwo. Jeszcze jak zapakowane. Tu. O, jeszcze tu. Opa, jest. O, patrzcie. Taka mała skrzyneczka w takim kartonie. Tu jeszcze dodatkowo są jakieś folie. A jeszcze coś tu jest, jakieś folie, dobra. No, a czemu kupiłem akurat oryginalne? Bo były zamienniki, ale powiem szczerze, że jakoś nie ufam zamiennikom w tym przypadku z tego względu, że obawiam się, że końcówki, jak są oryginalne, to są tak, jest tak dopasowany materiał, że na 100% nie porysuje ekranu, a boję się, że jak kupię zamiennik, no to się może to zepsuć. I co najlepsze, bo teraz patrzę, tu cena jest 89 zł, a ja za to zapłaciłem ponad 100 zł. Dziwne, nie? Muszę jeszcze fakturę poszukać. Także no, trzeba było kupić, niestety 4 sztuki tu są w każdym razie. Tylko ta cena mnie trochę dziwi. Tu 89, a płaciłem ponad 100 zł.
Albo z wysyłką.
Nie, bo wysyłka była za darmo. Podejrzana sprawa, nie? To sprawdzę i wam powiem. I faktycznie, popatrzcie. Cena jest 86 zł 10 groszy VAT, a tu jest 89. No to i tak nie pasuje. Widocznie ceny były zmieniane w trakcie, bo to jakaś stara dostawa, nie wiem. Ale bardzo to jest dziwne. No cóż, trzeba było kupić, trzeba to teraz wymienić i wtedy może już normalnie rysik działać, bo teraz Michaśka niestety, ale musiała posługiwać się palcem. A ty w ogóle korzystasz z tego często?
No, tak.
Aż nie złamie, nie? Aż te elfy nie przyjdą i nie złamią. A wiecie, Michaśka tego nie lubi, dobra. No, także taka paczka na początek. No i teraz co? Będziemy czekać na Marzenę i jedziemy na zakupy przedświąteczne. Wiecie, jak my zwodzimy to w czasie. Myśmy już kiedy mieli jechać?
To
W tamtym tygodniu, no chyba w weekend.
Sobotę, piątek.
I się ociągamy z tym równo. Jakoś nikomu się nie chce. A to wszystko przez tą pogodę, bo jest godzina 15, robi się ciemno, już nikomu się nie chce wyjść. Jeszcze tego wszystkiego jest tak zimno, ponuro i widzimy się za chwilę. Musiałem się jeszcze z wami połączyć. Popatrzcie, typowe aplowskie opakowanie, nie? Wszystko musi być ładnie, precyzyjnie zapakowane. Tu są takie jakby, nie wiem jak to nazwać, saszetki zrobione. O, popatrzcie, i wyciągacie tylko jeden, a reszta jest ładnie zapakowana. Jednak ta marka ma to do siebie, że lubi takie opakowanie dopracowane od początku do samego końca.
Dzień dobry. Króliś? Co on tam tak patrzy? Coś obserwuje. Coś się dzieje w pokoju? Kto tu jest? George! Michasia, myślę, że przyszedł czas przedstawić
Nowego członka naszej rodziny.
nowy członek naszej rodziny, kolejny nowe zwierzątko.
I nowe zwierzątko.
A to ja wam pomogę.
Wy już wiecie na pewno, że wiecie już, co to jest, jakie to jest zwierzątko.
No nie wszyscy może wiedzą.
Może nie wszyscy wiedzą, dlatego też na naszym kanale Wam pokażemy tego zwierzaczka. Ale co się stało? My mamy kominek tam?
Tak, kominek na ścianie.
No to co, Marek?
Michaśka pokazuje.
Proszę.
No, daj kamerkę.
A ja sobie tutaj spocznę. Dzień dobry!
Dzień dobry.
Kto to jest? No
No
No.
właśnie nie wiemy, jak ma na imię.
króliczek, no jeszcze nie wiadomo jak na imię.
Dzień dobry! Taki czarnulek.
Ale musi być w klatce jeszcze oddzielnej.
Tak, musi być w klatce, ponieważ musi być izolowany. Widzicie? Zobaczcie George'a teraz.
O, a ja coś muszę powiedzieć widzom. Trochę, o, tak go zoomuję. Ja coś zaraz powiem widzom, że teraz jak tak widzę, jak George leży, od jakiegoś czasu jak się pojawił nowy królik, to stwierdziłem, że George to jest dywanowiec. A dlaczego dywanowiec? No bo popatrzcie, no jak taki bierz za taki dywanik sobie leży. <laughs> Nie?
George.
No.
Jojo.
George dywanowiec. O, a tu właśnie drybed za chwilę będzie wymieniany, bo nasz królik jeszcze nie jest wykastrowany.
O, ile bobów.
Nie, i on jeszcze, wiecie, tak dopiero się z nami oswaja.
Ale już jest dobrze.
Ja zauważyłam w ogóle, że jak no on już coraz śmielszy się robi, bo na początku to siedział w ogóle w tym swoim domku, wychodził bardzo rzadko, teraz już się zrobił taki odważniejszy, zaczął wychodzić, ale co jeszcze?
Tak, ciągle.
Wam powiem, że on jak... O właśnie, zbliżam do niego rękę, to on po prostu tak jakby, wiecie, takiego paraliżu dostaje i on sztywnieje strasznie, tak?
Ja wiem, on ma alergię na kogoś.
No, ja wstanę, myślę, że ma złe skojarzenia może mieć, to znaczy ja tak uważam, wiecie, ja się nie znam tam na zwierzątkach, tak, ale Myślę, że może mieć złe skojarzenie.
No on raczej lekkiego życia nie miał.
Ale właśnie już do kuwety się nawet załatwia.
Także...
W tydzień prawie. Jutro minie.
No trochę, ale popatrzcie, jaki on ma bałagan.
Nawet nie tydzień.
George trochę lepiej chyba utrzymuje.
Nie, George też tak, tylko że George tak nie, aż nie rozwala miską.
Ale jeszcze co powiem, że właśnie nowy króliczek, on chyba nie jest przyzwyczajony do miski, bo jak dajemy mu miskę, on trochę sobie z niej zje i potem tą miską, wiecie, na boki wszystko wywala.
No wywala, no wszędzie daje praktycznie.
Tak, <laughs> ale musimy się też
O, widzicie? Albo słyszycie?
my do niego przyzwyczaić i on do nas.
Ale ja powiem, że on jest bardzo inteligentny, ponieważ w kilka dni się nauczył na kuwecie robić.
Boże, to...
I on ma czysty podkład, on już nie brudzi, nie sika w tym.
No i patrzcie.
Ej, co tutaj jest takie mokre?
Gdzie jest mokre?
Tu jakaś taka kropelka.
Może z wody, wiesz, kapnęło. No i na czasy z tam porządkowania klatki przenosimy go tutaj do takiego kojca.
Idzie do tego końca.
Także
I George chyba nie obecny.
przedstawiamy Wam oficjalnie nasze nowe zwierzątko właściwie, no nasze, Michasi, rodzinne zwierzątko.
Tak. W sumie George ma teraz przyjaciela.
Przyjaciela ma, który pojawił się w sumie tak przez przypadek, no, znaczy planowo, znaczy właśnie, historia u Michasi jest na
Tak, bardzo przez przypadek. A cała historia jest u mnie na kanale. Już jest.
Tak, jest.
kanale. Było to niespodziewane, aczkolwiek myśmy chcieli mieć drugiego króliczka.
Tak, adaptować, ale to dopiero miało być w następnym roku.
No właśnie, a tak się złożyło.
Znaczy adopcja miała być na nowym mieszkaniu już, nie?
No tak.
Tak, ale złożyło się tak, jak się złożyło, też trochę dzięki tacie Markowi.
Odnośnie tej adopcji. Adopcja miała być na nowym mieszkaniu, dlatego że króliki dobrze jest adoptować, tak powiedziała pani, która się tym zajmuje fachowo. Dobrze jest, jak króliki mają oba nowe terytorium. Że nie wchodzi nagle ktoś staremu królikowi na terytorium. No ale wiecie, no tu nie szło czekać, bo w sumie królik miał być jak mówiliśmy chyba, nie widzą. Miał właśnie ten słodki króliczek miał być karmą dla psa, nie no ja, to jest aż niemożliwe. A dla psa, a potem się zgłaszali, żeby zrobić z niego karmę dla...
Węża.
Dla węża.
Węża.
Cieszymy się, jest na święta nowy króliczek, tylko wiecie, teraz musimy trochę pokombinować z
Ale ja wam zdradzę tajemnicę.
Jaką?
przemeblowaniem, co?
Znaczy ja zdradzę tajemnicę, bo myśmy już próbowali, tak, bo króliki już się zaczęły obwąchiwać coś tam.
A, no właśnie, no. No właśnie, George też często tak wąchał przez nawet kraty.
Tak, że chciał się dostać do króliczka i myśmy, to ja wpadłem na ten pomysł, żeby króliczki, jak Marzenka robiła makaron, żeby króliczki się spotkały.
Tam się chciał dostać. O 22.
Ale niestety się okazało, że króliczki nie żeby się atakowały, wiecie, z powodu jakiejś, no nie wiem, agresja, walka o terytorium, tylko że ten borok jeszcze nie jest wykastrowany i wiecie, jego nosi.
No. Agresji może, nie?
A jak go nosi, to zaczął atakować George'a, no i George po prostu...
Który jest obojętny na tę sprawę chyba już trochę.
Bo George jest po kastracji ogólnie, więc on już jest jakby zupełnie swobodny, natomiast ten zaczął go atakować, no i George nie żeby uciekał, tylko tak jakoś się poddawał.
Taka zabawa.
No to była taka zabawa dla George'a, ale ja myślę, że George się w ogóle, wiecie, zlęknie, już nie będzie chciał podchodzić. Ale gdzie tam, jak George'a się bierze od niego, od klatki, to już jest furia. On zaczyna z rąk Wyrywać, on zaczyna tupać, warczeć, potem się go do klatki zaniesie, zamknie się go, to zaczyna tą klatką telepotać. Także no, można powiedzieć, że przypadli sobie do gustu. O, Marzena tu wchodzi, to ja teraz poszerzę, żebyśmy się wszyscy...
A w ogóle najlepsze jest to, że później jak je połączyliśmy tak delikatnie, no to właśnie ten nowy króliczek się nauczył w ogóle do kuwety i na domek wskakiwać.
Tak, od tego momentu wskakuje na domek, pije normalnie, bo tak on tak na łapkach stawał i tak się wyciągał maksymalnie.
Właśnie, tak. Tak, z dołu. A ja wam jeszcze chciałam powiedzieć, bo teraz wiecie na pewno, znaczy może na pewno większość wie, że George ma swojego Instagrama, My Cute Bunny, i teraz już od tego momentu będziemy tam wrzucać zdjęcia także nowego króliczka.
Nowego króliczka.
Oczywiście na razie nie wiemy, jak się nazywa, my mówimy do niego różnie.
Tak.
Tam na
Stefan, Roger,
Roger.
Roger, Rupert, Rupcio i tak dalej.
George.
Czasami się mylimy i mówimy George, ale jak nam widzowie pomogą, to też napiszcie o imieniu dla nowego króliczka, propozycjach, także pewnie coś wybierzemy.
No.
Michasia tam podejmie decyzję. No bo jak pojedziemy do weterynarza, trzeba mu książeczkę założyć i oficjalnie wpisać imię.
No właśnie, jakie tutaj imię.
No właśnie.
Pierwsza wizyta już jest za kilka dni, czyli we wtorek.
22 grudnia.
Tak.
A wy widzicie to w sobotę. To uwaga, Michaśka teraz coś ma wam do przekazania.
To piszcie w komentarzach na przykład, jakie imię dla króliczka nowego.
No właśnie.
Propozycje imion.
Tak.
Propozycje, no.
Bardzo nam pomożecie w tym, bo wiecie, my tu mamy po prostu co minuta inne
Stefan.
To jest chłopczyk.
imię. Tak, to jest chłopczyk oficjalnie. Chyba.
No widać, nawet po jego zachowaniu było.
Tak. No chodź, królisiu.
Spokojny, ojejciu.
Ojej.
Dzień dobry.
Jaki słodziak.
On jest bardzo spokojny, on jest o wiele spokojniejszy niż George. Ja tak uważam.
Ale czuję jego taki, wiecie...
No bo pazurki ma bardzo ostre i bardzo długie.
Nie, nie chodzi już o pazurki.
On jest zestresowany,
Nie.
Taki stresowany Ryszard.
taki.
Może no, nie powinnam tak aż go brać, ale...
Ale ja go też biorę na ręce, jak go przenoszę.
No, Marek go wziął już, wiecie?
No muszę go, a no a ja go, słuchajcie, przeniosę do tego.
Na przykład kiedyś nawet tu siedzimy na kanapie.
A ja chcę, żeby on trochę ruszał się po mieszkaniu.
No, także wam przedstawiamy oficjalnie królisia, królisia Pysia, ale jak ma na imię, to nie wiemy.
Szybkie zakupy zrobione w galerii, ale co najlepsze, my jesteśmy w galerii po raz pierwszy od otwarcia się.
Tak.
Jeszcze nie byliśmy. Ja nie wiem, kiedy byliśmy.
No, długo nas tu nie było.
W wakacje byliśmy chyba.
Nie, no byliśmy trochę po wakacjach, byliśmy.
Czy po wakacjach? We wrześniu? No ale jakoś tak w październiku, w listopadzie to ja sobie nie przypominam, żebym to był.
No, dawno nas nie było.
Także i co najlepsze, jesteśmy i już 28 z powrotem zamykają galerię. Także widzimy się w nowym roku dopiero. No i co, mi to akurat nie przeszkadza, ale po...
To się nazywa Narodowa Kwarantanna.
Tak, zwał jak zwał, w każdym razie najlepsze w tym wszystkim jest to, że dzisiaj stwierdziłem, że nie ma sensu chodzić do sklepów stacjonarnych, tylko lepiej kupować przez internet, z tego jest o wiele więcej profitów niż takie chodzenie po galeriach. No ale niekiedy trzeba coś kupić.
No, na pewno.
Także idziemy z zakupami do auta. A Michaśka wszystko kupiła?
Kupione prezenty, tak.
Wybrałaś wszystko, co trzeba?
Tak, dla babci, dla babciów, dla dziadków.
Dla babci, dla babci, dla babciów. I dla dziadka, dla dziadków. Także prezenty zrobione. No i tyle.
Ja też kupiłam to, co miałam kupić, ale też zgadzam się z Markiem. Ja przyzwyczaiłam się do zakupów internetowych i uważam, że są chyba lepsze.
Wygodniejsze i tak jak mówię, więcej profitów z tego jest.
No.
O wiele więcej. Dobra, idziemy.
Może to jest kwestia tego dnia, że widzę, że jest mniej ludzi w galerii ogólnie. Jak na ten czas przedświąteczny, to jest mniej klientów. Dużo.
Znaczy ja w ogóle powiem, że szczerze, wiecie jakie jest moje zdanie na temat całej sytuacji, że ja zawsze byłem pro i jak najbardziej. Natomiast po co od 28 stycznia, nie, grudnia, przepraszam, do 17 stycznia zamykane będą galerie, to do końca nie wiem. Ponieważ jak wszyscy dobrze wiedzą, w styczniu raczej ludzi w galeriach nigdy nie było w sklepach, bo ludzie się, wiadomo, wypompowali z pieniędzy i nie chodzili po takich miejscach. I nagle zamykają, żeby zrobić wszystkim dobrze, ale myślę, że z tego nic dobrego nie będzie, bo efekt będzie taki, że przyjdzie czas wiosny i przyjdzie czas problemów w postaci zamykania się sklepów. No bo myślę, że już jest wiele branż, wiele, no branż i też, ale wiele sklepów, które mają duże problemy.
Myślę, że to są otwarte dlatego, żeby ludzie jeszcze kupili, wydali pieniądze, gospodarkę nakręcili.
Ale widać, że ludzie mają raczej nastawienie takie już, no.
Ale
Trzeba tutaj wziąć podkłady.
właśnie podkłady.
O, a ty się zapnij, bo jest zimno.
Nie, jedziemy.
A i jeszcze jedno, bo to już chyba też wiecie, że w Sylwestra będziemy wszyscy zamknięci. Ale powiem wam, że to i to jest tak, i to są właśnie takie paranoje tych wszystkich decyzji, ponieważ tak, ja jestem za tym, ale jaki jest sens robić zakaz wychodzenia z domu od godziny 19 do 6 rana?
Czemu?
Przecież jak ktoś by chciał iść na jakąś imprezę, taką domówkę, to i tak pójdzie. Pójdzie o 18.
Do 18 dotrze na miejsce i...
Także wydaje mi się, że osoby decyzyjne tak robią, wiecie, ściemę, że niby coś robią, ale właściwie to robią taki pic na wodę.
Ja też uważam, to jest bez sensu.
Bo gdyby to było od 30, to to by miało sens. Ale robienie, no nie, no raczej robią z ludzi debilią, taka prawda. Osoba doradzająca z punktu widzenia medycznego powiedziała, że największą karą dla tych, którzy nie będą przestrzegać tych zaleceń, będzie to, że zachorują. No i tu się zgodzę z nim. No wiadomo, że każdy musi, że tak powiem, no logicznie do tego podejść. Natomiast to jest taka fikcja, tak jak wiecie, te wyjazdy służbowe, czasy służbowe. Podobno w radiu słyszałem, się pojawiły takie ogłoszenia gdzieś w internecie, że przyjmę na ten pobyt służbowy. Dobra, kończę, bo już mi i tak nie widać, ja słychać, ja już trochę gadam, gadam, to kończymy. Jedziemy do domu. Marzena, co ty znowu chcesz? Jakie mleczko?
Mleczko do czyszczenia, zapisuję właśnie.
Ale czemu? Po co ci?
No to się przyda, no do...
No przecież powiedziałeś, żebym kupił.
Znowu mnie wkręciłeś, już drugi raz. Najpierw powiedział, że ser kosztował w kostce, kosztował zamiast 7 zł to kosztował...
25. Popatrzcie, jakie profesjonalne doświetlenie. Nie no, żartuję.
A druga rzecz, teraz mleczko do czyszczenia. Powiedział, że zapomniał, a kupił. Wiesz co, Marek?
Ale nowość na rynku.
Pokaż.
Coś mi się przestaje to podobać.
W ciemnej butelce. Takiej szarej.
Kończymy obiadek, to znaczy kończymy przygotowywanie obiadku.
A to się będzie piekło?
Dzisiaj tak, filety z kurczaka pod pierzynką warzywną i pieczarki. Tylko wiem, że Michasia nie lubi pieczarek. To zrobimy takie pomidorki. Tu mamy cebulkę dymkę, cebulkę białą, czosnek, dwa ząbki czosnku z tarte i pomidorki.
I pomidorki.
No i teraz tu nakładamy sobie.
A to ma bardzo dziwną nazwę.
Co? Pod pierzynką?
Pod pierzynką.
Ale ja myślałem, że to pójdzie na surowo te warzywa.
No. A jak one są?
Ale że nie będą pieczone.
Nie, one są upieczone będą.
<laughs> Brak pewności.
Nie, bo teraz mnie zatkało, wiesz, Marek?
Mhm.
A teraz, Marek, ty chcesz z pieczarkami, czy...
Z pieczarkami, z pierzynką, ze wszystkim.
Z pomidorkami też, tak?
Też.
Czyli tak.
No i pół z tym może być. Jak tam, Jaśka, się było w szkole?
Fajnie, no właśnie teraz jeszcze nam zostały 2 dni szkoły. Poniedziałek i wtorek.
I dopiero w styczniu wracacie, 20, nie, którego? 8, 8.
17.
A nie po Sylwestrze później?
A skąd?
Nie, jeszcze jest tam chyba, tak?
No chyba po Sylwestrze.
A co
A
Dzisiaj, ale
jest?
nie po Nowym Roku chyba.
wychowawca mówił. Tak.
Jak to jest możliwe?
Ale po Nowym Roku nie wracamy?
Nie.
Od czwartego są ferie, a jak jest drugi, trzeci?
No, zaraz sprawdzę w kalendarzu, bo nie mamy kalendarza, więc trzeba komputer załączyć.
A kiedy otwieracie kalendarze?
Proszę, trzeci to jest niedziela.
20 masz.
Ej, no to proszę, proszę, jaką my tutaj mamy przerwę.
3 tygodnie wolnego.
No.
Gratulacje. To do drugiego semestru będziesz wypoczęta, wspaniale nastawiona, z pełną energią. Dobra.
To tak.
Spoko, we wrześniu dopiero wracacie do szkoły na pewno.
Tata, to ja może poproszę
Dobra, to ja sobie jeszcze otworzę okienko, który dzisiaj jest? 18, nie?
Mhm.
O, to mała kulka, daremne. I jeszcze zajrzymy
do Ryszarda, czy jak tam ma na imię.
do naszego króliczka. Siedzi spokojnie, z dnia na dzień coraz to lepiej z nim jest. I powiem wam, że on jest grzeczniejszy niż George. George ostatnio jakieś fazy ma i zaczyna go łapać przez kratki.
Na przykład dzisiaj właśnie podszedł, jak tata ciebie nie było, jak ja miałam przerwę, to właśnie już poszedł do tej klatki, też do tej kraty i on go tak jakoś, nie wiem, coś zrobił, aż Ryszard te schodki mu spadły.
No. No ja widziałem słuchajcie, ostatnio, a czyli ostatnio, czyli też dzisiaj, jak George podgryzał za ogon Ryszarda.
Tak? Ogon!
No za ogon go łapał. Tu się wąchali po pyszczkach, a nagle mu ząbki George, wstyd przynosisz rodzinie.
Mm. Wkładamy teraz sobie na 20 minut te
Pod pierzynką.
Na 200 stopni.
pierzynki. Na 200 stopni około 20 minut.
A tu już serem jest.
Posypałam mozzarellą. Można tarty żółty ser dać, zwykły jaki się ma. 20 minut. No i taki obiadek, do tego można jakąś surówkę jeszcze sobie przygotować, albo tak, albo z ziemniaczkami.
Ziemniaki.
Dobra, nagrzany piekarnik. Marek, <laughs> otwieraj. Ej, wywalisz mi wszystko. Naprawdę.
Ja chciałem powiedzieć pielgrzymka.
20 minut i zajadamy.
Pierzynka.
A potem czas na spacer.
Jeden królik śpi w domku, a drugi królik śpi za piecem. A Marzena wyciąga pierzynki.
No mam właśnie moje... To jest filet z kurczaka pod pierzynką. Już widzę, że będą soczyste na pewno. Wydzielił się ten taki sosik z warzyw. No, akurat pomidorki tu mamy. I... Ślineczka.
Chce się jeść.
Chce się jeść, oczywiście wiemy, że do tego można sobie różne dodatki dołożyć. Dobrze, no to gotowe. Smacznego.
A tu jak widzicie bałagan, bo robimy klatki. Michaśka robi klatkę George'owi, a ja robię tutaj naszemu drugiemu króliczkowi. I ostatnio zauważyliśmy, że króliczek nam podżera ten podkład, więc trzeba było kupić taką kratkę. Pod tym jest podkład i popatrzcie, to jest stary podkład i się nie zlał w ogóle. Także sika już na kuwetę. No, także taka oto klateczka wyczyszczona, bo dziennie się mu zmienia. Z racji tego, że królik niewykastrowany, to trzeba, prawda? Malutki? Wróciliśmy ze sklepu i oto zakupy na Wigilię. Ale głównie do dwóch dań praktycznie. To jest do barszczu grzybowego.
No, to jeszcze tam. Jeszcze mam, ja mam
No grzybowe.
Piękne borowiki.
inne grzyby.
Od kogo? Od babci Lusi? A tu są podgrzybki. Dobrze? Nie, podgrzybki? Tak, podgrzybek.
Grzyby suszone.
Także takie ładne grzybki, a to wszystko do tak zwanych makówek.
No, ale oczywiście nie da się wszystkiego tam, nie?
I piernika.
Ja nie lubię makówek.
Michasia, kalendarze.
A właśnie!
Bo mamy...
Dobra, to zanim pójdę po kalendarze, to ja chciałem powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Mianowicie dzisiaj u Michaśki w pokoju robiłem kaktusa, bo się złamał. Zaraz wam pokażę jakiego. Właśnie tego kaktusa, bo coś się stało, złamał się, zgnił i trzeba go było ściąć. I najgorsze jest, słuchajcie, to, że jak go wyciągałem, to zapomniałem sobie założyć rękawiczek i mi się powbijały takie małe igiełki w ilości bardzo dużej. I teraz ciągle czuję, jak tak ręką ruszam, że coś mnie po prostu kłuje gdzieś tam.
Ale to dzisiaj. Aha.
Także pamiętajcie, jak kaktusa, jak w jakikolwiek sposób dotykacie, to trzeba chyba jednak w rękawiczkach to robić.
17, 18 kosmetyczny. No dalej otworzymy już.
To co, zbieracie już?
Tak, tak, najpierw sobie kosmetyczny.
To ja może pójdę tam, koło naszego Ruperta.
Okej.
Póki co roboczo. Róbcio.
No na ręce daj mu
Malutki, on taki grzeczny, cichutki. Co tam było ciekawego?
jakieś próbeczki.
Gdzie to było?
Tym.
Nie, to nie są próbki, to jest taki puder odświeżający.
Puder?
Ulala.
Znaczy odświeżający, no oczyszczający też.
Brzmi ciekawie.
Nakładasz go chyba tak, nie wiem, bo szczerze mówiąc nie miałam jeszcze czegoś takiego z Clinique'a.
Ja też. Ja ci powiem, takiego jeszcze nie miałem.
A w tym, to jest 18?
To jest 18-17.
I 17 taki koncentrat nawilżający żel.
A bo myśmy wczoraj nie otwierali kalendarza.
No nie, nie otwieraliśmy, także
I co miałeś w drugim?
taki żel nawilżający.
Ale nie pokazałaś nawet nam.
Proszę. Dobra, 17 wczorajsze to kto miał otwierać?
A to tata, to teraz mama ty otwierasz swój.
To ty już otwórz 18. Bo ja się tylko włączę, bo ja no niestety muszę, tu mam takie warunki, jakie mam, jak widzicie.
Aha, to ja 18.
Dosyć kiepskie miejsca, tu nie ma zbytnio. Więc trzeba robić wszystko, żeby móc nagrać, no i żeby nasz Rubcio miał wygodnie. Póki co Rubcio, a jakie będzie właściwie imię, to widzowie zadecydują.
Tata, mama otwiera. No właśnie.
No, ale to co wiemy, to już sporo jest, dużo, no, imion, komentarzy jest, nie?
Ale bardzo są fajne imienia, no. Imion.
I co tam było?
Aha, lipstick!
To ja nie wiem.
Aha, to jest taka podwójna, ale ciemna.
Uuu. Za ciemna?
No nie wiem, zaraz wrócę.
Dobra, to wróć do nas.
<laughs>
Marzenka wróci, to ja sobie otworzę moje.
Proszę.
Co tu może być? No, no, no.
No, czy ja myślę, że może ogórki kiszone. Albo zobaczcie w ogóle, jakie mini ananasiki się kupiliśmy.
Ogórki. No piękne, to są baby, nie? Czy jakoś tak się zwią, ale nawet nie wiem, jak je obrać do końca.
Tak, baby.
Nie mój kolor chyba. No, za ciemna.
Ale ja się na tym nie znam.
Nie, to jest właśnie taki brązowy chyba.
Nie?
Dla mnie to jest magia.
Ale liczył się gest, nie? Piękna jest pomadka, super. A teraz ty zobacz, co ty masz.
Dobra, to trzymaj kamerę.
No. Co tam szepczemy?
Dobra, szepczemy. Oczy.
Haribo.
O!
Co?
Królik!
George albo Ryszard.
Au!
To jest ozdoba choinkowa chyba.
Ej, to chyba było proroctwo jakieś.
Naprawdę. Ale patrzcie.
Ale w sumie powinno być dwa.
Jeszcze dwa?
Ja w sumie powinno być jeszcze drugi.
Nie.
Nie no, ale żaden kolorystycznie nie pasuje, bo George jest taki biało-brązowy.
No może trochę to czarno.
Ale ten jest w skarpecie w ogóle.
No bo on wyskakuje jako prezent.
Dlatego. On jest biały, to jak George bardziej. I żelki Haribo.
To jest...
Norma. Dobrze, dziękujemy Wam, kochani, za oglądanie tego vloga. Widzimy się znowu w poniedziałek, widzimy się w środę, no i potem to już widzimy się w pierwszy dzień świąt chyba,
Święta!
Dobra, ja wstanę, bo tutaj...
nie? Albo po świętach, zobaczymy, jak to będzie ta przerwa trwała, ile. Czy wejdziemy w ten rytm dwudniowy, czy zostaniemy w tym rytmie dwudniowym, czy wejdziemy w trzydniowym. Także zobaczymy. Ale na razie widzimy się w poniedziałek, kolejny vlogmas, dajcie łapkę w górę.
O, a wy piszcie Marzence, czy ten w tym kolorze jest dobrze, czy nie.
Tak, no pokaż się.
Może ją przekonacie.
No tak.
Nie, ale ją to nie przekonuje, nie?
No.
Nie wiem, bo jeszcze się tak nie wpatrywałam w siebie. Dajcie łapkę w górę, piszcie komentarze, co sądzicie na temat króliczka. Oczywiście i imię, tak, imiona piszecie już nawet teraz już do tych starych vlogów piszecie jeszcze komentarze z imieniem, propozycją imienia dla króliczka.
Albo też możecie imienia pisać. Jest bardzo ich dużo.
Dobra, no to dziękujemy za oglądanie i na razie pozdrawiamy.
Pa!
Pa!